Więc czemu to kradniesz?
Bo jak nie.
S co? Witam, z tej strony GramBoSięNudzę. Odcinek nagrałem jeszcze zanim tamty trafił. Chciałem wczoraj, ale trochę mi podlagowywało, więc pomyślałem, że dzisiaj po prostu to nagram początek. Nie wiem, komputer dzisiaj był używany ile? Godzinę, więc powinno wszystko dobrze działać.
Dzieciaki tego nie pamiętają, ale był już kiedyś Black Cat. Przestępca ze starej szkoły. No i oczywiście, jak to często dzisiaj bywa, musieli go przywrócić w wersji kobiecej.
<laughs> Jakie to prawdziwe.
Żeby było jasne, nikt nie kocha kobiet bardziej niż J. Jonah Jameson.
To miasto jest wspaniałe.
W sposób pełen szacunku, nienapastliwy oczywiście. Myślę tylko, że nowa Black Cat daje zły przykład naszym młodym paniom.
Ta, ta, mhm.
Oryginał kradł i nie bał się ryzyka. Nie próbował nas przekonywać, że jest dobrym gościem jak ta nowa bezwstydnica. Pamiętacie? Ganiała po mieście udając, że walczy z przestępcami. Aż wreszcie okazało się, że okradała tych, których wsadzała do aresztu.
Ale brzydkie.
Co potwierdza to, co zawsze powtarzam. Czarny kot nie przefarbuje swoich centek. Wiem, że nie ma centek, ale wiecie, o co mi chodzi. Chwila, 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 chwila. Jared mówi, że czarne pantery mają centki, tylko ich nie widać. A więc miałem rację! Ha!
Ale pantery, a nie koty. Dobra, nieważne. Wczoraj dosłownie zrobiłem tylko tą akcję tutaj. No i posłuchałem Jasona, ale tak lagowało, że boli.
Spidermanie, ci faceci chcą wysadzić budynek, jeśli nasz informator wyjdzie, a my nie możemy rozbroić bomb.
Bez obaw. Wskażcie tylko, gdzie mam iść.
Zlokalizowaliśmy główny ładunek.
Najbrzydszy kostium w grze.
Rozbrój go, a uzyskasz klucz aktywujący.
Ale chciałem wszystkie pokazać.
Dzięki niemu znajdziesz i rozbroisz resztę bomb.
No nie, strój w samych majtkach jest gorszy, ale...
Rozumiem. Dam znać, gdy będzie już bezpiecznie.
Może nie gorszy, ale <laughs> fajny pod bekę. Dobra, czyli proste, robimy bomby znowu. I... Ach.
Kiepski moment na spocone dłonie.
Inna zagadka niż wczoraj. I pie...
I po sprawie.
Nie zauważyłem, że źle miałem strzałki.
O, o, pozostałe bomby zostały aktywowane.
Co my teraz zrobimy? Czy po prostu je wyłączymy? A to jest śmieszne, bo myślałem, że przestępstwa są dość losowe, ale to przestępstwo tutaj mi się znowu pojawiło. Dokładnie te samo. Jest to pewna losowość, ale gra zapamiętuje? Może?
Fantastycznie, Spidermanie! To znaczy, dziękuję.
I jeden żeton. To nic, ale to są nowe przestępstwa.
W razie kolejnych kłopotów będę w pobliżu.
Może nie będę pokazał znowu bomb, bo niestety dialogi są te same, ale mówię, sprawdzałem na YouTubie i inni też mają taką jakość dźwięku, więc to po prostu inna jakość, ale nie zła jakość. No nie, dobra, proszę, żeby teraz działało. Mam chwilę spokoju. A, je jeszcze z nimi walczyłem, ale wyłączyłem później, bo nie było sensu, bo mi tutaj lagowało. A już nie laguję w cutscenie, więc to chyba dobrze?
Nie patyczkują się. Trzeba to zakończyć, zanim ktoś zginie.
Przypadkowo zużyłem moc.
Ale dobra, pokażę ją za chwilę, bo ona się dość ład-, ładnie ła-, ładuje. Nasz wrestlingowy Spider-Man z... nie z zwycięstwa, tylko z ringu, no ale... No i kto, i kto, i kto? Taki mądry? Mogę teraz wami machać bez użycia pajęczyny, nawet spoko, bo można łatwo ich rzucać. Z dachu? Zajebiste. No i to, że mogę ich łapać, odrzucać unikiem, a on i tak upada na ziemię. A i co? Taki mądry? Ojo.
Uff, już wszystkie.
Wszyscy. Jaka ta, ta maska jest tak brzydka. Grubcio. E, e, e.
O rany, więcej was nie było?
Uff. Dobrze, że jesteś wystarczająco chudy, żeby latać. Nie dało się was przykleić do podłogi? Klikłem unik. A! Co to za dziwna animacja była? No. Za mało tej pa-, no, myślałem, że za mało pa-, sieci. A jednak się udało. Ach, klasyczny strój Spider-Man, w sensie tutaj to był jakby jego pierwszy, bo go zrobił, żeby walczyć. W pierwszej cutscence w grze widać właśnie plakat z tego... z tej walki, o której walczył chyba tam pięćset dolców czy coś.
Załatwiłem wszystkich?
Ej, fajny atak, dużo mu zabrał. A bo ty dalej żył? On wygląda jak typ od Fiska, tylko bez irokeza. I akurat ten był przytomny. Przypadek?
Dobra, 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 poddaję się. Zostawisz mnie, jeśli zacznę gadać?
Tak.
Im szybciej, tym lepiej.
Nie wiem, czy to ma być efekt, czy mam maskę, czy nie, ale nie podoba mi się jego jakość głosu.
Ta, ta, ta białowłosa kazała nam tu przyjść i narobić hałasu.
Wabik na frajera. Czyli na mnie. Gdzie ją spotkałeś?
Przy sklepie, na Waverly. No.
Dobra.
M J, cała ta strzelanina to była zmyłka. Black Cat ustawiła ją, żeby odciągnąć policję od ulicy Waverly.
Jedna z rodzin Maggi ma przykrywkę na Waverly.
A to już obok.
Chyba Cicero.
Może jeszcze ją złapię. Kto jak kto, ale Felicia się nie śpieszy. Jest metodyczna.
Mówisz?
Ja będę się odzywał.
No co, taka jest.
To ten sklep.
O, idealnie się zakończyła rozmowa.
Dobra, Felicio, gdzie jesteś?
W dupie? Aha, pazury. Okej. Okay. Czy to był aparat?
Jej sprzęt obserwacyjny. Na co patrzyłaś, Felicio?
O, patrzcie. No świeci się jak...
Mam cię.
Chwila, to ona. Może robić zdjęcie?
Ale ona wie, że my to widzimy. Mogłem zrobić zdjęcia, nie zrobiłem. Szkoda. A to chyba nic nie zmienia, to po prostu. Może jakbym zrobił zdjęcie, to od razu bym tam poszedł.
O, cześć, pająku.
Felicio, Maggia to nie żarty.
Biedna główka.
Lepiej z nimi nie igrać.
Ale ja tak to lubię.
A ja cię lubię. Fajna postać.
Spider-Man? Pracuje z Black Cat. Na niego!
Nie? Nie. Na mnie?
Nikomu nie wolno okradać rodziny.
O! Grubek!
Hammerhead najął Spidermana?
No wiecie, wyciągacie pochopne wnioski.
Nie, ja nie mam Spidermana. Dobrze, że ja mogę bić wszystkich wokół.
Nie pracuję dla Hammerheada ani żadnej innej rodziny przestępczej. To tylko złe miejsce i zła pora.
Mogę jeszcze raz? Mogę. Kto podejdzie, ten dostanie w pierdol. Wii. Wii? Skok. I skok. Najlepsze kombo. B. A! Co my teraz robimy? Dostaniemy w pierdziel. Grubas? Czy on wyleciał poza arenę? Ej, ty. Pomóc? Problemy z plecami? Chętnie pomogę. No, głupek. A ty też. Chodź, mam dla ciebie meble. Kosze, no ale.
No, było fajnie, ale gdzie jest Felicia?
On gdzieś tam spadł. Grubcio, żyjesz? A tam jest, no dobra. Żyje na szczęście. No tam uciekł. U, tam uciekła.
Nie.
Ile cutscenek?
Lubię cię obserwować. Przypominają mi się stare czasy.
Co jest na dysku?
Ona mówi dobrze, obserwujcie go.
Szczerze mówiąc, nie jestem do końca pewna.
Typowy youtuber. W każdym momencie musi o tym wspominać.
Więc czemu to kradniesz?
Bo jak nie, zabiją mi syna.
S co? S
T- t- Twojego syna?
Motywu synu nie pamiętam. Ale mówię, ja to oglądałem może D L C na premierę.
Cholera. Felicia ma syna? Niemożliwe. W sumie możliwe. Ja, ja mógłbym... Nie, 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 nie. Nie mam zamiaru o tym teraz myśleć.
Jeśli Peter myśli, że on może być, to znaczy, że się kochali.
M J, znalazłem kotkę, ale mi zwiała.
Proszę, jakie to metodyczne.
Nie tylko związkowo, tylko łóżko.
Ukradła jeszcze jeden dysk.
Hmm, czyli każda rodzina ma dysk.
Peter! Dwie fajne laski wyrwałeś, szacun!
Ciekawe, co zawierają. Dowiedziałeś się czegoś jeszcze?
A ten... Niewiele.
Okej. Wygląda na to, że pomaga Hammerheadowi ruszyć przeciwko pozostałym rodzinom.
To może się dla wszystkich źle skończyć.
Czego jak czego, ale wojny gangów nie potrzebujemy. Dam znać, jak się czegoś dowiem o dyskach.
Czy ja właśnie typowi na twarz wskoczyłem?
Ale jeśli Peter to myśli, nie wiem jak długo minęło o ich związku.
Jak leci S M?
Więc...
Tu twoja największa fanka.
Zaraz, zaraz.
Nie.
Screwball?
Żadna fanka.
Och, nie mów, że wyszłaś.
To jest obraz, to chodźmy już po niego.
Zgadza się! I wzięłam ze sobą kilku fanów.
Czemu to lata w powietrzu?
Czyż nie są kochani? O, pomagają mi przygotować nowy show. Właściwie mógłbyś się do nich bujnąć.
Czyli ona się stała zła, tym jeszcze bardziej
Narka!
Coś mi mówi, że nie zwolnili ich za dobre sprawowanie.
zła.
Lepiej to sprawdzę.
Sprawdzimy to, ale najpierw pomyślałem, że zdobędziemy obraz, jak już tu jesteśmy. Aha, radar, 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 jestem głupi, radar. Eee, gdzieś tu.
Hardy na pewno coś tu ukrył. Sztuka kradzionej sztuki.
Ej! Och, wracaj tu, ptaszku!
Dobra, to było niezłe.
Nie, muszę go złapać.
Jeśli śledzicie moją karierę, a oczywiście to robicie, wiecie, że pierwszy duży rozgłos zdobyłem, opisując rodziny przestępcze Maggi.
Nie. Pierwszy raz cię słyszę.
Media nie jeden raz ogłaszały ich zniknięcie, ale rodziny zawsze później wracały niczym prawdziwe karaluchy, tak jak to robią teraz.
Ja nie chcę go złapać, bo się boję, że Jasona przewinę.
Słyszałem, że ludzie je usprawiedliwiają. Mówią, że nie są takie złe i mają zasady w przeciwieństwie do demonów czy karteli.
On mi ucieknie.
Ha! To prawda! Do czasu, aż wypowiedzą sobie nawzajem wojnę. Wtedy zaczynają latać kule, wybuchać auta, a konie tracą głowy!
No.
A moje jonahowskie przeczucie mówi, że szykuje się wojna gangów. Więc trzymajcie swoje kanoli, ludzie. Przestań, Jared, to nie jest oszczerstwo etniczne! Lubię kanoli!
Co to w ogóle kanoli?
Mam cię!
No i krwawe wybrzeże, piękne.
Hej, detektywie, mam dla ciebie kolejny obraz do odebrania.
No, wiedziałem, że będzie dialog. A czasami one się lubią psuć.
Dzięki, Spidermanie. Zaraz kogoś po niego wyślę.
Tak się zastanawiam, czy Hardy miał rodzinę?
Tak, córkę Felicię.
Kto by pomyślał?
Wiem, co ci chodzi po głowie. Pewnie poszła w jego ślady. Ale nie, sprawdziłem ją. Jest czysta.
Po prostu jej jeszcze nie złapali. Policji udało się dorwać jej kostium i sprzęt, ale ona sama uciekła.
Sam nie wiem, to się nie klei. Kiedy przesłuchiwałem Hardiego, zdawało się, że naprawdę ją kocha. Raczej nie chciał jej wplątać w swoje zbrodnie.
Naprawdę? Dobrze wiedzieć. Rozejrzę się za pozostałymi skradzionymi obrazami. Wygląda na to, że tatko nie chciał, żeby córka poszła w jego ślady.
No, ciekawy motyw. Pomyślałem, że o, już zostały nam kilka rzeczy w podstawce, więc zróbmy teraz sobie bazę Sable i jak wystarczy czasu, to pójdziemy jeszcze po Screwball.
Niektórzy oskarżają mnie o negatywne podejście, że tylko krytykuję, a nie mam żadnego pomysłu na rozwiązanie kwestii Spidermana.
O, inna jakość dźwięku, zajebisty przykład, bo są dwa głosy Jasona obok siebie.
Otóż mam. Moja propozycja jest prosta. Zdjąć mu maskę! Wcielić do policji, dać odznakę i niech sobie wtedy łapie tylu złoczyńców, ilu zechce. A ja mogę mu nawet kadzić na falach tej audycji, że niby narazi w ten sposób życie Bliskich mu osób na niebezpieczeństwo? Co za bzdura! Przecież on nie może mieć żadnych bliskich osób.
Ale ham, ale przynajmniej krótko. Dobra. Chodźmy pod agentów Sable. Yuri?
Yuri, grupa mieszkańców protestowała pod bazą Sable, a agenci ich za to zapuszkowali.
Ci to wiedzą, jak zjednać sobie tłum. Uwolnisz tych ludzi?
To może wymagać odrobiny perswazji, ale na szczęście mam dar przekonywania.
Dobrze, przekonywanie mam też do niszczenia ludzi. Najpierw kogo się da, to my trochę na cicho.
Odpocznij sobie.
Wygląda na to, że odwiedził nas Spiderman.
Jaki Spiderman? Tutaj nie ma żadnego Spidermana. Nie wiem, co wy cipiecie. To, że wam koledzy znikają bez śladu, to inna sprawa.
Uważajcie, znalazłem coś się rusza.
Niespodzianka.
Co to było?
Serio? Wow, <laughs> piękne.
Musisz się położyć.
Ah, najlepszy atak w grze.
Centrala, to Spiderman! Załatwić go! Zwiał mi!
Jaki...
Aresztuję cię z upoważnienia burmistrza!
Nie ma tu żadnego Spidermana. Muszę im broń zabierać. Ała. A! O!
Aresztuję cię!
Nikogo nie aresztuj. Oddawajcie mi swoje pałki. Dobra, rozgrzeją. Te pałki dość dużo im biją. Dobra. Nie ta moc. A nawet nie chciałem drona, ale kit z tym. Nie dacie rady z takim.
Do wszystkich jednostek, zgłoście się.
No właśnie, jednostki dalej pracują, nawet po fabule. Wow. I rzut? Ten. Ale... No nie mogę zrobić tego... Może muszę ich skleić? Właśnie jestem tego ciekawy. Jest jeden typ z jetpackiem. No chodź, będziesz moim kozłem ofiarnym. Aha, dobra. Zakleić, a później rzucić. Bardzo proste zadanie. Za wsparcie? Ja mówiłem wam, nie lubię siedzieć na glebie. Latanie jest bardzo przyjemne. Tym bardziej jak się ogarnie.
Następni przegięliście! Napiszę negatywną recenzję!
<gasps> Tylko nie to. Ej, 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 pomogę wam. Czy też potrzebujesz pomocy? Proszę, nastawię ci szczękę. A gdzie są jetpackowce?
Może w następnej fali się pojawią. Aha, on leżał na ziemi, nie zauważyłem go. Jak go złapałem za twarz, jeśli on miał tarczę?
Dzwonię do działu obsługi klienta. Wyraźnie prosiłem o tylko jedną grupę wrogich agentów Sable.
Jakby to tak działało, Pete. Aha, kolejny?
Spidermanie, dowiedziałam się, że Sable wyznaczyło nagrodę za twoją głowę. Ten, kto cię zdejmie, dostanie dużą premię.
Nie!
Nic tak nie poprawia komfortu w miejscu pracy, jak odrobina rywalizacji.
Okej. Uff. Ale to dopiero dwóch było. Czy muszę użyć mniej pajęczyny? Nie dajcie się. No sorry chłopaki, ale wy jesteście tak słabi. No właśnie, tak samo jak ty oberwiesz. Ała, dobra, ja oberwałem. <laughs> Super atak. Dobra, przyznam się, że móc rzucanie wrogami tak non stop bez przerwy jest dość zabawne. Głównie robię te żetony też, bo brakuje nam jednego kostiumu. Ghost Ridera połączonego ze Spideym.
Serio, jeśli chcecie pojawiać się w takiej liczbie, zadzwońcie wcześniej.
O, dwóch jetpacko... Dwóch jetpackowców? No. Ajajaj. Walka w powietrzu, kiedy trzeba jeszcze odpowiednio to robić, nie jest taka fajna. I idealnie jest pięciu, dobra. Czyli gra dała nam jednego na... Nie! Czemu musiał być wystarczająco nisko? Dobra, to sobie powtórzę po odcinku. No i co mi zrobicie? Ajajaj. I tak trzy wykończenia to dość ładna liczba.
Czołem, panowie! U mnie wszystko gra, a hałas idzie od sąsiada.
O, może jeszcze jeden. Jeszcze jeden jest, zajebiście.
<laughs> Warto było spróbować.
I ostatni? Pięknie. Czyli mogę zrobić kombo i się uleczyć? I dalej zrobić wykończenie. A nie, bo zużyłem pasek. Dobra, to jest no, nieważne. Ała. No, ała, debilu. I cyk. I cyk. Granat? A. Pan jeden z tych odpornych na pajęczynę. No, najpierw może tych latających urwisów. <laughs> No, jak oni mi tam kibicują, ale cute. Problem to będzie mieć z kręgosłupem po mojej walce z wami, ale jak chcecie, co lubicie. Ty, ostatni.
O. Nie tak. A jak?
No, to było pouczające.
Mogę ich was zostawić?
Myślałem, że już po nas. Dzięki, Spidermanie.
Proszę, proszę. Mogę tam wejść?
Uwolniłem ludzi z ich cel. Chyba odechciało im się protestować.
Sable jeszcze zapłaci za łamanie praw obywateli. Ale na razie muszę się zadowolić tym, że ludzie odzyskali wolność. Dzięki.
Nie ma za co. Kolejne trzy żetony. Możemy już kupić, ale użyjemy w następnym odcinku. A, mamy tutaj przestępstwo do pokonania.
Ludzie Hammerheada. Kiepsko.
No.
Chłopaki, macie jakieś bandziorskie zniżki?
Może? Czy ja mogę teraz już dwa... Tak. Nie wyłączyło się od razu, czyli mogę dwa naraz? Eee, ale jestem słabi. A nie mówiłem... E, masz farta, że pomyliłem amunicję.
Walczę z mafią. Zupełnie jak w czarno-białych filmach gangsterskich.
Muszę ubrać strój noira za niedługo, bo już nam się kostiumy pokończyły praktycznie chyba, więc idealnie noir pasował. Dobra, mam w dupie już napad.
Podobnie mafia. Wolni funkcjonariusz Bay.
Pora wsadzić fanów Screwball za kratki. Tam, gdzie ich miejsce.
A, czyli po prostu będą takie miejsca przestępstwa. Zagrożony, zagrożony. Hehe. Kolega wam zniknął. Co mogło się z nim stać? Czy Spider-Man się tu pojawił? Nie wiem. Może. Ale wątpię. Przecież on, on jest niewinny, on by takich rzeczy nie robił.
Chłopaki, to powinno być oczywiste, ale praca ze Screwball nie była mądrym pomysłem.
Dokładnie. O. <laughs> A, liczyłem na to, że tam wpadniecie, ale nie w taki sposób. O. No, chciałem złapać grubego, ale się nie udało. Tak. <laughs> I grubego też. Tylko chciałem go... Tam gdzie patrzę poleci? Nie, po prostu mi jakoś losowo rzuca. Ła. Aha, to... Elo, łatwizna.
Jedno się nie zmienia. Screwball zawsze znajdzie jakichś frajerów. Co próbowali zrobić?
No, przedtem ich nie szukała. Aha, trójkąt?
Spidermanie! Ale emocje, co? Idealny początek mojego nowego show z tobą w roli głównej!
Sorry, mam już pełny grafik.
Subskrybuj. Obserwuj.
Na to na pewno znajdziesz czas, bo jeśli nie, moi fani się wściekną i zginą ludzie. <laughs> Uwielbiam reality show, a ty?
Okej.
Ach, niektórzy dla rozgłosu zrobią wszystko.
Screwball oszalała. Znajduj punkty wyzwań Screwball w mieście wypełnione wyzwaniami, by zdobywać żetony wyzwań. Czyli po prostu żetony wyzwań to są Taskmastera. Fajny pomysł. Nie wiem, czy te kostiumy będą też do kupienia. Jeśli tak, to ko-, wymagany koszt. No po prostu zrobić, więc one są za darmo, więc to jest spoko, jeśli ktoś jeszcze nie ma poprzednich pozdobywanych. Ale szkoda, że nie dali też jakichś chociaż jednego, dwóch nowych gadżetów.
Będę transmitować na żywo, więc nie nawal. Mua!
Dawaj, zróbmy sobie jedno wyzwanie i kończymy.
S M, wiesz czym są generatory impulsów? E, pozwól, że wyjaśnię. Jeśli ich nie wyłączysz, w całym mieście padnie elektryczność. O, e, a jeśli pomylisz kolejność... <laughs> Sprężaj się!
Kolejność!
Pewnie używa wzmacniacza sygnału. Mogę go użyć, żeby znaleźć właściwą drogę.
Aha, dobra, czyli to takie gonienie za dronem, tylko stabilne. Podążaj śladem sygnału.
Muszę użyć sieci.
Aha.
Ogarnę kilka celów fotobomby, więc rozglądaj się.
Wykorzystaj cele fotobomby, aby zdobyć dodatkowe punkty.
We właściwym czasie będzie premia!
Aha! A! Aha.
Tak, tak, tak!
Spamiłem R jeden, ale nie wiem, czy to zadziałało.
Wyłączony. Muszę znaleźć kolejny.
No, bardzo specyficzne wyzwanie. Pomyliłem amunicję, ale nauczyłem się czegoś ciekawego. Da się?
Derek Dank skomentuje. Wow, najlepszy program świata. Dzięki, Derek! Fotobomba! Nie przegap jej!
O, ale głupota. Aha, ja muszę kliknąć...
Tak, tak, tak!
Dobra. Tak się kończy szybkie czytanie. Ja mam kliknąć w odpowiednim momencie, a nie spamić.
Wow, ale zasuwa! <laughs> Mamy tylu widzów, że stream zaczyna lagować! Bosko!
No, to u mnie nawet bez dużych ilości laguje. No, ach.
Fotobomba! Nie przegap jej! Do oglądających!
Ajajaj.
Jeśli program wam się podoba, subskrybujcie mój kanał!
Dokładnie, to samo wy.
Bezbłędnie!
Tak jak w szkole, zawsze poniżej swoich możliwości.
Ale do dupy mi poszło. Chcę chociaż dwie gwiazdki.
dwa tysiące, no od razu lepszy wynik. Jak się myśli, a nie czyta się to drugie słowo.
Załatwiony. Jedziemy dalej.
O, o, nie przegap fotobomby!
O, od razu się w nią złapałem.
Nie najgorzej.
Jak nie najgorzej, było na zielonym. O, jeszcze lepiej.
Kciuk w górę!
Blisko ideału.
Co?
To było mocne!
dwadzieścia punktów.
Lubię zdobywać sławę kosztem innych.
Hej, Peter, chyba znalazłam coś o kolejnym ataku Black Cat.
Dobra.
Serio? Jak?
Policja nadaje, że właśnie miało miejsce włamanie, które pasuje do niej jak ulał. Przesyłam namiary. Hej, jak ją znajdziesz, nie daj się znowu wykiwać.
Ta, będę uważać. Ona... Sam nie wiem. Zdaje się przynosić pecha gdziekolwiek się pojawi.
Black Cat przynosi pecha. Ameryki nie odkryłeś, Pete.
Tak, kończymy odcinek. Ja jeszcze spróbuję raz zrobić perfekcyjny ten i, naj, i najwyżej wam dokleję na koniec, jeśli mi się uda tam w ciągu, nie wiem, tam dwóch prób. A jak nie, to będzie kiedyś indziej próbowanie robienia na trzy gwiazdki, bo też chcę to zrobić. Więc jeśli się spodobało, to tak jak mówiła Screwball, subskrybujcie, obserwujcie, komentujcie i tak dalej. Do usłyszenia, pa pa.
Nieźle, ale...
Muszę użyć sieci.
Nadchodzą fotobomby! Lubię to!
Zrobione.
Fotobomba! Nie przegap jej! Kciuk w górę! M K trzy dwa cztery siedem pisze. Spidey porusza się jak błyskawica. <laughs> To prawda! Niesamowite, co można zdziałać, kiedy ludzie patrzą. Kciuk w górę!
Nie ukrywam, że jestem z siebie całkiem zadowolony.
O, sześć punktów!
Komentarzy coraz więcej, a widzowie zachwyceni! Oby tak dalej, Spidey!
Więc sub się poszło tylko o sześć punktów. Te wyzwania są moim zdaniem trochę trudniejsze do próbowania. No nieważne, że po czwartej próbie. Tak, teraz zrobiłem sobie samemu dwie próby i mi wyszło, więc to jest trochę trudniejsze niż Taskmaster, ale to nie jest takie złe, więc to było wszystko. <laughs> sześć punktów. Wow.